Robimy atak na zamek w Malborku! Andrzej przyjechał do Malborka znowu na samych gaciach. A się okazało, że to zimno je. Tam jest zamek. Robimy atak na zamek. Dobra, teraz lecimy szukać w ogóle miejsca, gdzie jest start i meta tego parkruna w Malborku. Przy zamku. Ładnie tu, tylko że wietrznie i zimno, a Andrzej ubrał krótkie badejki, bo pokazywało, że będzie siedem stopni. Chyba trochę zmarznę. Trudno, życie. Ty, ale ja nie wiem, gdzie lecimy. Biegnąc, szukamy miejsca startu i mety. Ty, no ale fajnie tu jest. Podoba mi się. Dobra, widzimy się na starcie. Elo! A więc zapraszam! Zobaczcie wraz ze mną, jak wygląda parkrun w Malborku. Okazało się, że nie tylko Grudziądz tutaj dzisiaj przyjechał na zwiedzanie. A ja z nimi nie pogadam, bo angielskiego nie znam. Dzień dobry! Dzień dobry. Międzynarodowo będzie dzisiaj.
Zagranicznych przyjechali tutaj oczywiście do nas, żeby sobie najlepszą literkę wpisać do swojego parkrunowego alfabetu, czyli literę Z. Z jak zamek w Malborku, Z K. Co prawda niepopularna jest w dzisiejszych czasach, ale nasza Z K jest bardzo popularna. Dobra, dzień dobry, witam wszystkich. E, tak jak mówiłem, kto jest dzisiaj spoza Malborka? Ręka do góry. Podniosła Polska. Zagranica nie zrozumiała, także Celina, jakbym... Tak, przetłumaczyć. Okej, dobra, witam was wszystkich. Tak, sto dwunasty parkrun. Dzisiaj mamy... Koleżanka nasza z Anglii przyjechała.
dwieście pięćdziesiąt parkrunów na malborskim parkrunie dzisiaj będzie miała zaliczone. Gratulacje. Gratulacje bardzo wielkie.
Thank you very much. I'm very happy to be here to do my two fiftieth with my bestest running buddies. Um, <laughs> thanks for this, guys. <laughs>
trzy, dwa, jeden, go! Jedziemy! Wojtek, dawaj, dawaj, Wojtek! Jedziesz!
Te krótkie spodenki to nie był dobry pomysł. Dobra, trochę przyspieszę, bo mi zimno.
Nie oszukuj!
But mnie się rozwiązał znowu.
A kropelkę musisz go skleić.
Telewizja kłamie. Telewizji się nie ogląda. Wchodzi się na YouTube'a, wpisuje się słowo biegnie i subskrybuje się mój kanał. <laughs>
Tak będzie.
Potwierdzona informacja. Tu nawrotka. Strzałeczka informująca jest, że tutaj zawracamy. O, tutaj. I lecimy z powrotem. Teraz będziemy wszystkich widzieć po kolei. Siemano Grudziądz! Zapomniałem powiedzieć, że był pierwszy kilometr. I było cztery dwadzieścia chyba. Nawet nie wiedziałem, że tak szybko potrafię biegać. Ale mnie tu grupa z Malborka takie tempo narzuciła. Będzie bolało. Ten pierwszy kilometr to się na pewno odwdzięczy takim szybkim tempem. Uff, ale spróbujemy utrzymać. Zróbmy może życiówkę na pięć kilometrów. Trasa jest taka, że pomaga w sumie. Cały czas prosto. Chciałem powiedzieć hello my friend. <laughs> Andrzej, nie cwaniakuj. Biegnij. Oddychaj, walcz. Uh, a tu jak drzewo rośnie na betonie. Natura się zawsze obroni. Teraz lecimy w stronę zamku. Będziemy przebiegać. Ciekawe, czy uda się to dla was pokazać fajnie. Trochę zaryzykowałem z tą kamerą na głowie po raz kolejny, ale myślę, że będzie w porządku.
Uuu, Malbork, Malbork, Malbork. Drugi kilometr. cztery czterdzieści trzy. Ło. Andrzej, szalejesz. No dobra, lećmy na razie tak. Najwyżej zwolnimy później, ale skoro tak się trzyma tempo, to można cię ciągnąć to. Ale fajna budka na książeczki. Przynieś, nie inaczej. Zabierz, przeczytaj, przynieś. Tak było chyba napisane. Przyjść na ławeczkę, wypożyczyć sobie za darmo książeczkę, poczytać i albo ją oddać od razu, albo wziąć ją ze sobą i później ją przynieść. Albo przynieść inną. Ja nie wiedziałem, że tak szybko biegać umiem. <clears throat> O, zamek. Dzięki, cześć. Tu jest zajebiście. Nie wiem, jak mam ustawioną, ustawioną kamerę, ale podoba mi się tu ładnie. Fajnie tak przy murze. No, górna warstwa znowu za ciepło. O, niepotrzebnie. Bluza znowu niepotrzebna jedna. Jak to jest, że ja się ubieram na dole na krótko, a u góry dwie i pół warstwy. Masakra. Po co? Zamek w Malborku. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale Malbork to było, to była stolica państwa krzyżackiego w latach tysiąc trzysta dziewięć do tysiąc trzysta czterdzieści siedem chyba. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, a jeśli źle, to napiszę to na ekranie, żebyście przeczytali, że nie wiedziałem albo że wiedziałem. Lekkie wzniesienie tu było. <clears throat> Lecimy do kolejnej nawrotki. Ale piękne drzewo. Pomnik przyrody. Ale piękne. <clears throat> Tu mniej zadbane mury niż tam. Ale ścieżka fajnie zadbana dla spacerowiczów. Jeszcze nie przyspieszam. Trzymam takie tempo. pięć dwadzieścia teraz pokazuję. Ciekawe, jak wskoczy na trzecim.
cztery pięćdziesiąt osiem. Trzeci kilometr. A tu co? Pomost jakiś. Stary drewniany mostek. Albo tak zrobiony na stary. O, tam jak pięknie. Ale fajnie obrośnięte drzewa. Znowu mi się barki spompowały mocno. Jak tu fajnie. Świtezianka. O, park linowy, rzeka Nogat i trasa parkrun. <laughs> Chyba niebawem będziemy zawracać. Już mamy zaraz, już mamy trzy i pół, a nie cztery. Tak, już tam znowu tablica na nawrotkę. Tu jest nawrotka. Chyba tu. A. I lecimy z powrotem już do mety. Trochę więcej niż kilometr. Można trzymać to tempo chyba. E. Spróbuję przyspieszyć, ale to jeszcze trochę. Aha. No i znowu się wyrwał od was, no. Bo ja taki jestem. Trochę samotnik. <laughs> Samotny jeździec. No bardzo mnie pieką barki. Nie wiem, o co chodzi. pięć zero jeden. Chyba dlatego, że za ciepło się ubrałem. Hello. Ty się jeszcze angielskiego chcesz nauczyć, Andrzeju? Weź. Jedno słowo. Znasz i pajacujesz. <laughs> Andrzej, teraz to już wytrzymaj.
Życiówki już nie będzie. Raczej. Ale czas i tak był rewelacyjny. Albo będzie, bo jeszcze nie było końca. Jedziemy, jedziemy. Jeszcze kawałek. pięćset metrów. Wytrzymaj. Znowu było wzniesienie. O. O. Jedziemy, jedziemy. A. O, to naprawdę fajnie. O. Już słychać metę. Już się wyłoniła na meta. A. Jeszcze pod wiatr. A. Jak doatakować zamek? Jak to tak wieje prosto w twarz. A. A.
Dobra, nasz kamerzysta biegnie. Uśmiechamy się. Będzie film oscarowy.
Prawdziwa bitwa o zamek.
Ej, no dawaj, dawaj, co tak wolno? Przyspiesz! Ciśnij do końca! Spacery sobie urządzają, ja nie rozumiem tego. Dobrze.
Dzięki. Piątka. Nie wierzę. Co to było za ciężkie, za ciężka bitwa.
cztery pięćdziesiąt dwa średnie tempo, dwadzieścia cztery dwadzieścia dziewięć. Bardzo dobry czas, myślę. Biegnie zaraz ekipa z Grudziądza.
Tu koleżanka widzi, o co chodzi. Męska część jakoś tutaj zalega, kurde, co to się dzieje, formy nie ma, początek roku. Dobra. Otwieramy to. Jeden goni, drugi ucieka.
I było fajnie, było fajnie.
Brawo! Ekstra! Witamy na mecz. Super. Super. Ekstra. Witamy na mecie. Zapraszamy do skanowania tutaj.
I to by było na tyle z dzisiejszej wycieczki do Malborka. Także pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i do widzenia. Dobra, lecimy do samochodu i niebawem kolejna lokalizacja. Ale to już chyba dopiero w lutym. Bo to była prawdziwa bitwa o zamek w Malborku. Ha!
Tak, tego biegania. Jutro też jest dzień. Pogoda nam dopisała.
Się naładowałam pozytywną energią.
Krywa drewniana, bo to miała być imitacja, nie? Ale była taka kiedyś wichura w latach dziewięćdziesiątych, że porwała, wiatr porwał, ale na jednej z tych platform była kobieta czterdziestodwuletnia i wpadła do, do, do gatu i utonęła tam. Dwójka dzieci została.